Proszę państwa, Darek tutaj będzie napierdalał w gruchę.
Ale tam ile wejdzie, kurwa, a nie.
No, ale żara. Dawaj, wal! To już się kameruj! O! Uwaga!
Ale kurwa.
dwieście ty, co jest? Trzymaj. Daj mistrzowi spróbować.
Arcadio?
O, będzie rozjebana szafa.
O.
Nie, to cię nie.
sześćset osiemdziesiąt osiem.
Oh yeah. Darek, rozpierdol go. Ua. pięćset z groszami. <laughs> A, czekaj.
O, poszło. <laughs>
Paliwo mu się skończyło. O kurde, ze siedemset nie jest. sześćset pięćdziesiąt siedem. Darek, jak ja siedemset jak jebniesz, to jesteś kozak, nie?
Nie jebie.
Pomyśl sobie, że to twój szef. O kurwa, już leży i kwiczy. pięćset czterdzieści trzy. Uuu. O co się nie przyjemnie. Tak jest! siedemset! Kurwa. jedenaście.
Ciśnij start.
Zabij! Zabij! Z rozpędu! <laughs> Będzie siedemset? O! Nie ma.
Ostatni rzut chyba.
Ale lipa. Dawaj, jedziesz. Zabij skurwysyna. O! Ty, no pięciuset nie masz, ty kurwa. Działa? O, patrz, działa!
Teraz gratis na nam napierdalamy.
Czekaj, z buta, bo przy... Nie, może nie.
A dasz radę? Ale zobaczymy. Z buta, z buta, Aro.
O! czterysta nie ma, kurwa.
Eee, kurwa, a spróbuj jeszcze raz. A weź wciśnij start.
Nie zadziała. Aha.
Jeszcze raz z buta, jeszcze z buta, spróbuj jeszcze raz z buta.
Nie, nie trafiłem, nie? trzysta.
Widać. Widać.
Ale już czuję, że...
Koniec już.
Ty! Ale mamy farta.
Rozjebali maszynę.
Gin! Gin, kurwa!
Jest siedemset, drugi raz. Ty do dziewięciuset, do dziewięciuset jest.
siedemset jeden. No, dziewięćset jest.
No nie wiem, jakiś, jakiś kurwa pudzian musi przyjść.
Tysiąc nawet.
O kurwa.
Koniec. Dobra, idź.
Dobra, kończymy.